Ach, jaki to fajny widok zobaczyć Watykan z całą Afryką przejętą. Moi drodzy, witam oczywiście w kolejnym odcinku z Age of Civilizations 2. Gramy kolejny raz z Watykanem. Mamy strasznie dużo pieniędzy na minusie, dlatego musimy jakoś sobie z tym poradzić. Więc myślę, że teraz trochę mi zajmie tutaj, no, jakby to powiedzieć, no żeby po prostu nie mieć tych długów wielkich. Dlatego chciałbym na początku trochę armii usunąć, bo jednak jej jest naprawdę sporo. Dobra, tutaj może coś jeszcze usuniemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. No i teraz trzeba tutaj armię zebrać. Kurde, zacząć asymilować, bo też nie mamy na to hajsu. Więc dajcie mi chwilę, ja to wszystko ogarnę i zaraz zaczniemy sobie dalej tutaj przygodę z Watykanem. Okej, wszystko tutaj sobie ogarniam, ale takiej tutaj ilości rebeliantów naprawdę się nie spodziewałem. Co prawda większość to są takie duże prowincje, to szybko pójdzie, ale tutaj naprawdę jest tego mega dużo. I naprawdę teraz się zastanawiam, czy na pewno dam sobie radę. Też chyba dam sobie radę, no zobaczmy, tutaj mamy tyle jednostek. Ale naprawdę chyba pierwszy raz widzę aż tyle rebeliantów, więc jestem trochę zaskoczony. Ale co, ja już tutaj jestem na plusie, więc już powoli asymiluję wszystkie prowincje, więc dajcie mi jeszcze chwilkę, już wam nie przeszkadzam, znaczy w sumie to nieważne, już widzimy się w późniejszym czasie. Okej, udało mi się już ogarnąć asymilację, więc mamy chociaż tyle dobrego. I moi drodzy, chciałbym tutaj wykończyć Włochy, bo z tego co wiecie, Włochy to był mój bardzo zły wróg. Walczyłem z nim tak naprawdę od początku, więc musimy ich wykończyć. Tym bardziej, że chciałem tutaj złączyć prowincję Monako z Genuą. W sumie to dużo mi nie da, ale zawsze coś, chociaż mam wymówkę, żeby ich zaatakować. Dlatego mam tutaj 19 tysięcy jednostek. Zostało mi tyle z wojny z Algerią. Tutaj widzę, że jeszcze jakieś asymilacje są w ogóle. No dobra, może tutaj ogarnąć to. I tak, zaatakujemy sobie po raz kolejny Włochy. Musimy sobie dorobić tutaj jeszcze kilka jednostek, więc sobie szybko zróbmy. I dobrze, już docierają moje wojska. 6000 kolejne myślę, że na pewno wystarczą. Więc powiedzmy im oczywiście wojnę. Raczej damy radę na spokojnie, bo Włochy są teraz strasznie małe, więc powinno pójść naprawdę bardzo gładko. Już na początku widzimy, że w ogóle idzie zbyt łatwo coś chyba. A przynajmniej tak mi się wydaje. No więc sobie tutaj wbijamy, pyk, pyk, pyk. No i już została nam ostatnia prowincja do podbicia. Proszę bardzo, mamy całe Włochy podbite. Nie było trudno, było nawet bym powiedział, że bardzo łatwo, więc pyk, mamy sobie wszystkie prowincje. I teraz tak, ogólnie chciałem tutaj powiedzieć coś takiego, bo jak spojrzymy na mapę, no Watykan, mamy tutaj żółte państwo, ok? To jest żółte państwo, jest wszystko spoko, mamy na przykład Ukrainę, Szwecję, też są żółte, spoko, tutaj Belgię też mamy żółto, ale moi drodzy, Hiszpania też jest żółta, ma trochę ciemniejszy odcień, ale ona wydaje się być tak z nami tutaj podobna, że czasem się mylę i myślę, że to są moje prowincje. I wiecie co? Od teraz będą moje, bo chciałbym właśnie wypowiedzieć wojnę Hiszpanii, która co chwila walczy ze Francją w sumie, co jest też bardzo głupie, dlatego chciałbym teraz właśnie wypowiedzieć wojnę Hiszpanii, dlatego wycofuję swoje jednostki, zaatakujemy sobie oczywiście przez Gibraltar, no i myślę, że raczej na luzie sobie ich rozwalimy, a jeśli nam się nie uda na luzie ich rozwalić, to i tak czy siak ich rozwalimy później, no. Więc tyle chciałem powiedzieć. I teraz przygotuję tylko więcej wojska, bo myślę, że te 25 tysięcy nie wystarczy. Dlatego myślę, że dorobię jakieś dwa razy więcej i powinno wtedy już starczyć. Okej, moi drodzy, na początku lekka zmiana planów, bo zauważyłem, że tutaj strasznie dużo się dzieje w Europie. Mamy tutaj w ogóle różne państwa. Jest tutaj Francja, która ma wojnę, nie wiem z kim, ale ma naprawdę sporo wojen. Nawet możemy sprawdzić. Mają z Wielką Brytanią i z Belgią. I pomyślałem, że czemu by nie zaatakować od drugiej strony. Dlatego też przyniosłem sobie tutaj szybko moje jednostki i myślę, że właśnie zaraz sobie ich zaatakujemy, więc nie powinno pójść wcale trudno, tym bardziej, że Francja to jest dosyć mała, myślę. Dlatego szybko rozstawmy moje jednostki, pyk i pyk, no i teraz trzeba ich po prostu zaatakować. Tutaj mam jakieś problemy z pieniędzmi, więc nie wiem, musimy je gdzieś zagospodarować, oczywiście w towary, bo według mnie to jest najlepsze. I zacznijmy sobie wojnę z Francją, bo Francja naprawdę tutaj niefajnie się zachowuje. Okej, w ogóle zapomniałem, że tutaj mają jeszcze jednostki. To był mój błąd. Taki mały błąd. Mam nadzieję, że Francja nie wpadła na ten pomysł szybciej niż ja. I jednak dadzą mi tutaj szybko zareagować, żebym mógł to jeszcze jakoś obronić. A teraz ciśniemy dalej sobie pyk, pyk, pyk. No tutaj z tego co widzę, Francja jakoś tutaj się odbija, ale niestety teraz jak my zaatakowaliśmy, już im się nie uda tutaj jakkolwiek wygrać. Dlatego po prostu skończmy sobie już z nimi jak najszybciej. Okej, tutaj nam się udało wbić. Tutaj tak samo sobie wbijamy. Okej, były jakieś jednostki francuskie, to niedobrze. Ale tutaj też nam się udało to przejąć, więc już jest naprawdę dobra sytuacja. Teraz tylko trzeba się skupić na tym tutaj, żeby na spokojnie tutaj się wbijać. Okej, tutaj na razie tym nie będę się ruszał, bo tu mamy strasznie mało tych jednostek. Zobaczmy, jak to wyjdzie teraz. Okej, udało się całkiem spoko to zrobić. Tutaj sobie rozdzielimy na spokojnie. I tutaj chciałbym jeszcze przełożyć sobie z kilka tysięcy. I jest bardzo dobra sytuacja teraz. Jest bardzo dobra sytuacja. No więc podbijamy dalej Francję. Czas zrobić jakiś wielki podbój. Niczym Napoleon kiedyś, ale my jednak to zrobimy prawidłowo. Nie popełnimy błędów. Okej, atakują nas nawet tutaj. Co prawda nie są to duże jednostki, są to w setkach. To są tylko setki, więc to naprawdę nie są duże ilości. To są nawet, bym powiedział, że strasznie małe ilości jednostek i raczej nie pokonają mnie. Tym bardziej, że ja tutaj cisnę no, w tysiącach. Okej, tutaj coś się stało nieciekawego. Halo, proszę mi to oddać jak najszybciej.
I lecimy sobie dalej oczywiście. No ja już widzę, że raczej wygraliśmy, bo Francja tutaj jest prawie cała podbita. Tu też będzie trzeba jakoś się dostać. Ale to myślę, że desancik tam zrobimy i będzie wszystko dobrze. No i co? Atakujemy teraz Paryż. Czy uda się przyjąć Paryż? Ej, tutaj coś nas atakują w ogóle. Nie wiem, co to Francja robi, ale atakuje coś tam. I Paryż przejęty, więc bardzo dobrze. Teraz już tylko pocisnąć tutaj Belgię trzeba przyblokować, bo nam próbuje zabrać tereny. Nieładnie Belgia, nieładnie. Dobra, już tutaj Francja się coś tam próbuje jeszcze odbić, ale moim zdaniem już nie mają szans zbytnio. Możemy nawet podbić te tereny, które są jakby, nie wiem, podbijane przez nich, to już nie zmienia nam nic. Ja też wysłałem desant w ogóle tutaj, więc trzeba chwilę poczekać, aż to dotrze. Mamy jakąś chorobę, kurde, chyba. Co to jest, nie wiem. O, dobra, jeszcze tutaj nam się w ogóle otworzyłem nowe prowincje, bo chyba ktoś tam wojnę skończył, nie wiem, Wielka Brytania pewnie. Z Francji oczywiście, więc możemy sobie przyjąć jeszcze więcej. No i czekamy dalej na desant. I desant dotarł na miejsce. Okej, mieli tutaj już 1000 jednostek, to jest dosyć sporo. Ale, ej, co jest? No nie wierzę w to. Znowu tutaj dostali jednostki. Znaczy prowincje. Ej, ale w sumie to dobrze, że dostali prowincje, bo możemy my je przejąć. Co nam daje oczywiście więcej terenów. Więc jak najbardziej jestem na plus w tym przypadku. I właśnie została nam tylko jedna prowincja do podbicia, bo Francja tutaj nam uciekła troszeczkę i udało się już ich przejąć, więc dobra. 85%. Okej, teraz pytanie, gdzie jest Francja? Gdzie mają niby swoje prowincje, że nie przejęliśmy ich całych? Okej, tutaj zachowałem się trochę głupio, bo zapomniałem o tych wyspach w ogóle, nie wiem czemu. Ale w takim razie możemy tam wysłać sobie jakiś szybki, nie wiem, szybki desant. Myślę, że sobie tutaj wybudujemy tylko port i zaraz wyślę desant. No trochę głupio to wyszło. Tutaj w ogóle Belgia się wbija. Belgia, proszę was, nie róbcie tego. Francja, proszę. O, dobrze, Francja. Francja ich odepchnęła. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Francja tutaj robi dobrą robotę. Bo teraz my możemy sobie ich na spokojnie przejąć, więc naprawdę dzięki Francji, że tutaj nam się podłożyłaś. Jeszcze próbuję tutaj się jakoś, nie wiem, obronić, ale to zbytnio już dla nich nie ma sensu. Już po prostu ich przejęliśmy. Zobaczymy zaraz, czy możemy ich całych przejąć, bo to też myślę, że może się udać całych naraz. Więc sprawdźmy to i uwaga, możemy całych, tak, więc kolejne tereny w Europie tym razem, już nie w Afryce, bo Afrykę mamy prawie całą, nie licząc Egiptu, ale Egipt już sobie odpuścimy. No i teraz myślę, że trzeba to Hiszpanię wykończyć, bo jak już powiedziałem, tak trzeba to zrobić.
Okej, tego się nie spodziewałem, że Belgia mi wypowie wojnę. Tym bardziej, że tutaj asymilację zrobiłem cało. No i kurde, nagle Belgia mi wypowiada wojnę. Nie mam tutaj jednostek, wszystkie dałem sobie z powrotem do Rzymu czy tam Watykanu. Dlatego spróbujemy jakkolwiek tutaj się obronić i jeszcze ich spuszować. Myślę, że to jest do zrobienia. Dlatego szybko zróbmy sobie więcej jednostek i zaatakujmy, dopóki możemy. Mamy w ogóle jeszcze wojnę z Rosją i z Armenią. To jest tak głupia sytuacja, że naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić. Nie wiem, spróbujmy z nimi może jakiś sojusz albo coś w tym stylu. Albo jakby się chociaż z Rosją udało, bo jak nie, naprawdę nie będzie miła sytuacja i będę musiał chyba trochę pohandlować. Niektórzy mogą wiedzieć, co będę chciał zrobić. I zobaczmy, czy ta Rosja jednak się zgodzi, czy nie. Okej, zgodziła się. To bardzo dobrze, mamy tylko wojnę z Belgią, którą właśnie teraz sobie rozwalimy. Po prostu rozwalimy, bo ja nie dam tak sobie łatwo tutaj dmuchać w kaszę, czy jak to tam się mówiło. Ja im pokażę, że też potrafię walczyć. Proszę bardzo, proszę bardzo, Belgia. Co prawda macie więcej jednostek, a to tylko dlatego, że nie mam tej asymilacji w ogóle, okej? Tylko dlatego możecie tutaj cokolwiek więcej zrobić. Normalnie bym was pokonał tak mega łatwo. No nie jest zbyt dobra sytuacja, ale myślę, że do opanowania na luzie. Okej, robimy atak kolejny i chyba się uda, tak, udało się podbić wszystko. Za to oni zrobili swój atak, którym podbili mi sporo. Okej, rozumiem was. Rozumiem, Belgia, że chcecie wojny, ale nie rozumiem, czemu chcecie w ogóle ją. Bo naprawdę głupie jest zachowanie z waszej strony. Okej, spróbujmy ich podbić tutaj jeszcze troszeczkę. Bo by się przydało trochę ich spuszować jednak, bo nam tutaj próbują zrobić niefajne rzeczy, a my tego oczywiście nie chcemy. Zróbmy coś takiego może. Okej, udało się nam odzyskać nasze tereny. Teraz spróbujmy już totalnie tutaj spuszować. Okej, chyba się uda. Oni myślę, że z całego hajsu się już tutaj wydali po prostu całe swoje pieniądze, więc możemy ich już tutaj na spokojnie porobić. Proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. I tutaj jeszcze jedna prowincja. I dobra, udało się. Ej, nie udało się? Dobra, udało się, jednak się udało. Mamy podbito Belgię, nie wiem, sami się prosili. Ja nie chciałem ich podbijać, okej? Nie oszukujmy się, taka była prawda. Kolejne darmowe tereny. No i ja dalej szykuję się do wojny z Hiszpanią, ale widzę, że co chwilę ktoś mi przeszkadza. Więc teraz już naprawdę spróbuję zrobić tą wojnę z Hiszpanią, bo bez niej będzie naprawdę mi smutno. Dlatego już tutaj asymilacja tylko w Hiszpanii i robię wojsko na kolejną wojnę.
Dobrze, moi drodzy, nastał już czas, w którym zaatakujemy sobie Hiszpanię. Przygotowałem sporo jednostek, myślę. I raczej powinniśmy sobie dać radę raczej na spokojnie, więc oczywiście wypowiedzmy im wojnę. Mają wojnę ze Szwajcarią, więc nie wiem w sumie czy jakiś tutaj ma to sens większy. Ale my od razu lecimy z jakimś potężnym atakiem, żeby, nie wiem, im przejąć jak najwięcej terenów oczywiście. Bo im więcej przejmiemy na początku, tym mniej oni zarabiają i to oczywiście nam daje jakąś tam większą szansę w całej wojnie, więc przejmujemy, pyk, pyk, pyk. I póki co idzie naprawdę całkiem dobrze. Przejmujemy i tutaj jeszcze nic nie mieli, więc to też bardzo, bardzo dobrze myślę. Okej, tutaj musimy sobie szybko dojść w ten sposób. I tutaj Gibraltar, udało się dojść do Gibraltaru, więc teraz możemy jeszcze dalej tutaj sunąć. To jakiś desant będę robić, więc tutaj może zostawię te 5000, na w razie czego jednak, bo nigdy nie wiadomo, co oni tutaj kombinują. Plan jest prosty ogólnie. Tutaj chcę sobie doprowadzić dotąd jednostki i tutaj w tym miejscu zaatakujemy sobie, no i teraz przez Gibraltar już możemy nawet zacząć teraz. W ten sposób, dobra. No i tutaj jeszcze dalej sobie poczekajmy. Okej, tutaj widzę, że mają jakieś jednostki, jednak jest ich dosyć mało, więc nie jest źle. I nam desant robią w to miejsce, dobra, więc trzeba się cofnąć niestety. Za to tutaj możemy sobie podejść do przodu, pyk, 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 okej, i nam to nad przejęli, ale my to już odzyskujemy. I teraz tutaj sobie mamy wszystko i okej, dzięki Szwajcaria, że teraz się pojawiłaś, naprawdę. O mój Boże, co tu się dzieje? Bo ogólnie Hiszpania ma też wojnę ze Szwajcarią. O, jeszcze jacyś rebeliantów mają, więc naprawdę pozdrawiam was, Szwajcaria, że tak słabo wam idzie ta wojna. Coś czuję, że oni nam w ogóle nie pomogą, tylko będą nam przeszkadzać w sumie. Bo nam zabrali tereny. Więc dobra, przejmijmy sobie jak najszybciej tutaj wszystko. Tutaj widzę, że Hiszpania się coś czai tutaj na nas, nie wiem, o co chodzi. Ale niebezpiecznie tutaj naprawdę to wygląda. Okej, już tutaj widzę jeden minus, przez to Szwajcarię będzie przychodziła sobie Hiszpania, bo tutaj pewnie nie ma żadnych jednostek, tak nie oszukujmy się, pewnie tak jest. No i Hiszpania będzie sobie tutaj wchodziła, więc chyba muszę tutaj zostać tymi jednostkami, to cały czas pilnować, co jednak no, nie będzie zbyt fajne, ale niestety, niestety tak będzie trzeba zrobić. Tutaj trzeba się cofnąć za to jeszcze. Kurde no, co chwilę tutaj coś się dzieje. Ta Hiszpania ma jakąś taką dziwną taktykę strasznie, że bardziej atakuje przez desanty i takie rzeczy. Ale dobrze, dobrze, my sobie poradzimy oczywiście. Hiszpania nam nie straszna. Pyk, pyk, pyk. W końcu musimy się jej pozbyć, bo nam tylko na mapie mnie cały czas myli, więc tak nie może być oczywiście.
Okej, Hiszpania atakuje. Mają całkiem sporo jednostek, co jednak mnie trochę martwi, żeby nie było czasem sytuacji, gdzie się okaże, że oni jednak nas tutaj pokonają. Ale coraz więcej podbijamy, tutaj w ogóle ich nie ma. O, tutaj byli akurat. Tutaj sobie właśnie postawiłem swoje jednostki, żeby pomóc jednak Szwajcarii. Ale tutaj widzę, że Hiszpania idzie w drugą stronę, więc tak za bardzo im nie pomogę. Co prawda muszę im pomagać, bo bez mojej pomocy raczej by sobie nie poradzili. Tutaj na północy widzę, że już mi brakuje trochę jednostek, dlatego chciałbym tutaj się trochę cofnąć. Raczej cofnąć, po prostu tutaj dotrzeć, połączyć moje dwa fronty. I wtedy powinno być o wiele łatwiej z tym wszystkim. Już w ogóle do Madrytu prawie dotarliśmy, więc to też bardzo dobrze. No i czas tutaj sobie przyjąć. W ogóle też Lizbona zaraz będzie nasza. Tutaj sobie robię desanty jakieś, spoko, spoko. My przejmujemy. Tutaj już mieli jednostki, niedobrze, bo kurde, będzie trzeba jakoś to przejąć szybko. Ale teraz się powinno udać już, bo są w okrążeniu. I tak dalej, i tak dalej. No i dobra, przejmujemy sobie tutaj dalej. Teraz tak, Lizbona oczywiście musi być przejęta. Tutaj bym sobie poczekał nawet, albo coś takiego może zrobił tutaj taktycznie. Tutaj poczekamy. Do Madrytu chciałbym sobie tutaj wejść, tutaj tak samo. Tutaj sobie oczywiście przejmujemy i tutaj bym sobie jeszcze chwilę poczekał. Okej, w ogóle tutaj nam przejęli strasznie, nie wiem, mieli tam chyba z 2000 jednostek. Tutaj też nam desant zrobili, więc bardzo nieładnie z ich strony. Tutaj w ogóle coś idzie, nie, to Wielka Brytania, na szczęście. Już myślałem, że znowu Hiszpania. I co, dalej sobie tutaj przejmuję. Myślę, że już nie napotkamy jakichś problemów większych, chyba że Hiszpania tutaj coś wykombinuje. Okej, wbijały nam tutaj się nasze tereny. Na szczęście udało się to jakoś ogarnąć. No i my idziemy teraz znowu z ofensywą. Jest bardzo, to bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Dobra, i teraz w sumie możemy tutaj sobie dalej lecieć w ten sposób. Okej, tak naprawdę już Hiszpania została pokonana. O, tutaj w ogóle zapomniałem jeszcze o wyspach. Trzeba tutaj też coś wysłać. Okej, niech będzie to w sumie. W ogóle też to, że musiałem Szwajcarię bronić, to jest według mnie strasznie słabe. Że Szwajcaria jest na tyle słaba. Z chęcią bym, kurde, tej Szwajcarii wypowiedział też wojnę. Ale niestety nie jestem na to przygotowany, bo Szwajcaria nie jest wcale taka słaba, jak się by mogło wydawać. Dlatego wolałbym jednak sobie chwilę poczekać. Okej, tutaj w ogóle brakuje mi jednostek. One są wszystkie z tyłu. To jest trochę minus tutaj tego wszystkiego. Ale myślę, że i tak sobie tutaj jakoś poradzimy chyba. Okej, Hiszpania coś tam ma tutaj jeszcze. Ale to są bardzo małe ilości, więc chyba właśnie nam się udało już wygrać z Hiszpanią. Dobra, jeszcze coś tam próbują robić, ale nie oszukujmy się, no już nie mają szans. Hiszpania, proszę poddaj się już, okej? Ona tam, zrobiliśmy desant na wyspę. No i zostało tutaj tylko podbić kilka prowincji. Pyk, pyk, pyk.
Okej, przejęliśmy wszystko. Tutaj zostały jeszcze Wyspy Kanaryjskie i inne jakieś wysepki. Tutaj w ogóle mamy tego sporo. I myślę, że tam tutaj wyślijmy po prostu różne nasze jednostki. Więc tutaj proszę bardzo, jedna grupa, tutaj kolejna. No i trzecia tutaj. Teraz znowu trzeba trochę poczekać. Okej, pierwszy desant udany, ale strasznie, strasznie słabo to poszło, kurde. I tutaj strasznie dużo jednostek, nam to jeszcze przejęli, kurde. Niedobrze. Tutaj się udało, więc to jest dobrze. Już widzę, że trzeba tam wysłać kolejny raz jakieś jednostki, więc dobra. Hiszpania, zaraz, zaraz się dobijemy spokojnie. Mamy strasznie dużo hajsu, więc przynajmniej nie będzie problemu z asymilacją. Więc chociaż tyle dobrego w sumie. I dobra, skończmy sobie tutaj naszą wojnę z Hiszpanią. Proszę bardzo, 100% mamy. No i w końcu możemy sobie wziąć rozmowy pokojowe. Cała Hiszpania? Cała Hiszpania, to ciekawe. Więc też się cieszę z tego powodu. I dobrze, moi drodzy, w tym momencie już kończymy odcinek. Z tego co widzę, w ogóle Niemcy tutaj robią jakoś, nie wiem, czwartą Rzeszę czy coś takiego, nie wiem jak to nazwać inaczej w sumie. I co? Oczywiście widzimy się już w następnym odcinku, więc co? Do zobaczenia, do następnego odcinka i siema!